Cześć, z tej strony ja. Kontynuujemy w miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni filmik. Tutaj chcę jeszcze zobaczyć, już niedługo czeka nas walka z głównym bossem tego aktu.
Szybciej! Będziemy was chronić.
Jeszcze tylko trochę ułożenia po kanałach. O kurczę, gdzie ja poszedłem?
Belial rozpoczął.
Widziałam ludzi chowających się pod wozami. Sprowadź ich do kanałów.
Nie możemy narażać życia dla bohaterskich wygłupów.
Tutaj!
Musimy szybko.
Ochronimy cię. Nie ma się gdzie ukryć. Uważaj! Trzymaj ludzi z dala od tych kul ognia.
Czy i gniew na nas spadł?
Nie sądziłem, że to się tak skończy.
Kolejna rzecz, jaka mi się rzuciła w oczy, to zmieniły się butelki.
Tutaj, szybko!
Teraz dają 60% wartości życia, wcześniej dawały tam jakieś konkretne wartości, typu 1000, 1500 i tak dalej. A teraz jest jedna procentówka. Tak więc jest to jakaś zmiana. Chyba na lepsze, bo nie trzeba się tak bawić z tymi butelkami.
Pamiętasz mnie?
Czy i gniew na nas spadł?
Wymaga trochę większego skilla, bo jednak 60% to zawsze te 40 nam zostanę nieuleczone, więc nie można czekać do ostatniej chwili
Prowadź tu resztę ludzi, zanim będzie
Szybko, do bram!
z leczeniem.
Nie mamy czasu!
<coughs> Dobra.
Ruszajmy!
Ruszajmy.
Leo, teraz!
Użyj swojej mocy, tak jak cię uczyłam!
Dajesz, Lea, dajesz.
Cofnijcie się! Nie panuję!
A. Ma kobieta wygar.
Jak śmiesz stawać nam na drodze?
Wykończyliśmy ich.
Ukończ się przed sługami Beliara.
Iluzja tego czarodzieja blokuje nam drogę.
Teraz ten laser jest konkretny. Całkiem mocno popalił. Tak, jest konkretny.
Aleśmy się
Jeszcze raz, córko!
Czuję się taka słaba. Nie wiem, czy potrafię.
Zmienimy sobie to na
Musisz! Teraz!
błysk albo na młotki.
Teraz wszystko jest w twoich rękach. Ja muszę tu zostać i opiekować się Leą.
Chwała niech będzie Bogom, przybywasz w samą porę.
Nie dam się. Odrzucam tę żałosną iluzję. Patrz na prawdziwego władcę piekieł!
No, wstawaj. Wstawaj, maść.
Jeszcze nie teraz.
Daliśmy radę. Kurczę, szkoda, że to miecz.
Leo, prędko! Zamknij duszę Beliala!
No i tak oto drugi akt dobiega końca. Kurczę, <coughs> jaka tarcza. Tyle, że nie krzyżowca. To nie chcemy. Gadki niezłe. Dobra, co ten miecz tam ma ciekawego? Fiu, fiu. Fiu, fiu. Kurczę. Wiecie co, chyba założę. Fajniej wygląda z mieczem. Ja jednak jestem fanem miecza, a nie korbacza. Ten jeszcze fajnie płonie. <laughs> No i troszkę nam damage wzrósł. Z 657 na 1300, ale kto by liczył. <coughs> Matko, aż się zakrztusiłem. Co za wygar. A, dobra.
Muszę wrócić.
Tak będzie szybciej.
To dobry dzień.
O, coś dali. No już porównując tak, lepsze, lepsze. Dobra, to sobie zachowamy. Podobnie jak gadki. Dobra, weźmy sobie to.
Mogę wyruszać w zasadzie.
No to jedziemy. Trzeci akt. Filmik sobie pominiemy.
Twierdza nie Zapal ognie sygnałowe i pokaż żołnierzom, że nie zostali jeszcze pokonani. Przybył ratunek. Ruszaj! Jesteś potrzebny na dole. Ja ich tu zatrzymam.
No, z koroną i mieczem naprawdę kurcz. Fajnie wygląda.
Czarny kamień dusz robi się coraz bardziej gorący. Opiera się. Oni szepczą do mnie z jego wnętrza.
No moi drodzy, jesteśmy już w połowie drogi. Trzeci, czwarty akt i zaraz piątka.
Ktoś musi rozpalić ognie sygnałowe.
Czyli to, co mi się lubią najbardziej.
Kiepsko to wygląda. Słyszeliście rozkazy anioła! Niech zabrzmi zew! Twierdza bastionu nie upadnie!
Oczywiście piątkę będę pokazywał w całości, żeby nic nam nie umknęło i nie będę tam pomijał żadnych filmów.
Nic was nie uratuje.
Rozpal ogień sygnałowy! Widzieliśmy ogień sygnałowy! Musimy zapalić pozostałe, ale wokół gromadzą się demony. Nie żart.
Jesteśmy w trzecim akcie na samym początku, to już moja piąta legenda. Kiedyś nie do pomyślenia.
Sługi, twierdza bastionu lada chwila upadnie. Liczni z was oddali się już chłeptaniu ludzkiej krwi i pożeraniu mięsa. Lecz niech ucztowanie was nie spowolni. Chcę mieć tę twierdzę i jej dowódcę przed świtem. Reszta świata będzie moja wkrótce potem.
Widać pierwsze ognisko.
Dobrze cię widzieć, bohaterze. Podobno jesteś najlepszym z najlepszych.
Z tym mieczykiem idzie naprawdę gładko.
Uciekaj!
Niezłe cacko się trafiło.
To zaszczyt walczyć u twego boku.
Ciekawi mnie, czy będzie drastyczny wzrost trudności na następnym poziomie.
Nasz bohater jest potężny. Te draństwa nie mają z nim żadnych szans.
No, jeszcze jeden ogień i po sprawie.
Wszyscy zginiemy!
No, jest jakiś szef. I jest ostatnie ognisko. Super.
Dobrze cię widzieć, bohaterze.
Więc to ty stwarzasz.
Niezły, ale mam lepszy. Jednoręczny.
Co to było?
Niech twoi ludzie...
Wspaniale! Bo już zaczynałem się nudzić w tej przytulnej twierdzy.
Uciekaj!
Kurczę, to bolało. Wiecie co, ten kaszel nie daje mi za dużo gadać. Zrobimy poziom i będę kończył nagrywanie.
Dzięki, niech będą niebiosa. Co znowu?
Bo nie o to chodzi, żebym tu kaszlał, tylko żebym coś opowiadał.
Kapitanie, tych demonów jest więcej! Co mamy robić?
Zabić, powiadam!
Szeregowy.
No ale przypakowałem teraz.
Chyba nie uważaliście na szkoleniu, skoro nie wiecie, za który koniec trzyma się miecz.
Jeden miecz tak nas podpakował.
Albo my ich, albo oni was!
Pękają jak banieczki. Tak więc domu aukcyjnego nie ma, ale po co nam dom, jak mamy takie cacka?
Winda znowu działa. Wytrzymajcie, chłopaki, posiłki są w drodze.
Fajne posiłki.
Demony. Szykujcie się, żołnierze!
Zwycięstwo!
Dobra. Jest poziom. Oho. Nawet, nawet. Ale łucznicy są fajniejsi. A tutaj co da? Uuu. Niezłe, niezłe. Dobra. Przepraszam was za mój głos.
Wiesz, tutaj nadal jest bardzo zimno.
Jak widzicie, postać nam strasznie urosła. Głównie dzięki temu cacku. Chociaż jak widzicie, mam już 3 legendy na sobie, a dwie bodajże, czy 3 <coughs> zniszczyłem.
Tak więc fajnie, że te legendy tam na akt z 2, 3, 2, 3 wpadają. O, dzięki temu gra się naprawdę pociesznie. No, oczywiście teraz wygląda, że idzie mi za łatwo, no ale no co zrobić? Chcę sobie przejść każdy poziom po kolei, aby sobie nie psuć zabawy, a nie chcę się sztucznie podpakowywać ze skrzynki, bo i po co. Zresztą jak widać, no tutaj gra sama nam trochę ułatwia zadanie, tak więc jest całkiem miło i przyjemnie pomalutku sobie się pchnąć do góry. Dobra, dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podoba, subskrybujcie mój kanał. Dawajcie łapki w górę czy w dół, piszcie komentarze. Chętnie również, jeśli macie ochotę, zagram z Wami. To tyle. Trzymajcie się, cześć.